Konradzie, patrzcie, zbladnął. Znowu się czerwieni. Czy on słaby?
Pieśń ma była już w grobie, już chłodna, krew poczuła spod ziemi wygląda. I jak upiór powstaje krwi głodna, i krwi żąda, krwi żąda, krwi żąda. Tak zemsta, zemsta, zemsta na wroga, z Bogiem i choćby mimo Boga. I pieśń mówi, ja pójdę wieczorem, naprzód braci rodaków gryźć muszę, komu tylko zapuszczę kły w duszę, ten jak ja musi zostać upiorem. Tak zemsta, zemsta, zemsta na wroga, z Bogiem i choćby mimo Boga. Potem pójdziem krew wroga wypijem, ciało jego rozrąbiem toporem, ręce, nogi gwoździami przybijem, by nie powstał i nie był upiorem. Tak zemsta, zemsta, zemsta na wroga, z Bogiem i choćby mimo Boga. Z duszą jego do piekła iść musim, wszyscy razem na duszy usiędziem, póki z niej nieśmiertelność wydusim, póki ona czuć będzie, gryźć będziem. Tak zemsta, zemsta, zemsta na wroga, z Bogiem i choćby mimo Boga.
Dosyć. Pan Bóg z nami. Dzwonek. Słyszycie dzwonek? Rund! Rund pod bramami. Gaście ogień. Do siebie.